Cześć, witamy Was serdecznie. Dzisiaj jest Wigilia i tegoroczna Wigilia jest dla nas bardzo, bardzo szczególna z kilku powodów. Pierwszym powodem jest to, że nasza prawie cała rodzina się zebrała razem i to jest prawie nigdy, <laughs> prawie zawsze niemożliwe. Nie ma niestety z nami mojej siostry, która jest na statku gdzieś na Karaibach, bodajże w Meksyku dzisiaj, ale będzie z nami przez Skype'a. Mamy natomiast wszystkich tatów. Chłopciu, ale nie wchodź tu, kotku. Ale gdzie ty tutaj wchodzisz, co? <laughs> Chodź do mamusi. A drugi powód, dlaczego ta Wigilia jest dla nas bardzo specjalna, to jest o ta tutaj koperta. <laughs> W tej kopercie od początku grudnia praktycznie jest zapisana płeć naszej drugiej dzidzi. I tym razem postanowiliśmy wykorzystać okazję, że będziemy tutaj z całą rodzinką i po raz pierwszy nie będziemy musieli takich ważnych informacji przekazywać przez Skype'a. I postanowiliśmy nie otwierać tej koperty od razu, chociaż bardzo, bardzo chciałam i bardzo musiałam ze sobą walczyć. Wiemy już, że dzidzia jest zdrowa, bo z tym do nas zadzwonili, także z tym oczywiście nie chcieliśmy czekać. W końcu jest Wigilia, w końcu nadszedł ten upragniony dzień i będziemy otwierać kopertę. To znaczy może niekoniecznie kopertę, tylko pudełko z balonikami pewnego koloru. Także dzisiaj taka nas interesująca Wigilia czeka. Zaczynamy od rodzinnych zakładów i będziemy teraz wszyscy obstawiać płeć. Chłopciu, kotku, myślisz, że masz braciszka czy siostrzyczkę? Proszę, wybierz sobie coś.
Nie, nie chcesz nic?
Aha.
I co teraz?
No, chłopciu, podnosimy jedno.
Które?
O cholercia. A nie, obie. Wybieraj kolor, czy jesteś Team Blue, czy Team Pink.
No oczywiście, że team pink.
Aha.
Na pewno.
Ciocia.
Nasze życzenia.
A to co, a mogę czerwony.
Nie życzenia, tylko co się wydaje.
Róż?
No możesz.
Ja czuję, że...
Ale to dziewczynka czy chłopczyk, bo to o to chodzi.
Nie, no to ja wchodzę w róż, oczywiście, że tak.
A, że dziewczynka, tak?
Ja zdecydowanie.
Dobrze.
Ja mam podzielone, tak. Chciałabym, żeby była dziewczynka, ale równie dobrze będzie chłopczyk.
Chłopczyk, dobra. Tatuś. Tatuś dziewczynka. Babcia. Chłopczyk. Eniu. Dziewczynka czy chłopczyk?
Jestem team dziewczynka.
Dobrze, jeszcze mamy różowe, mamy jeszcze, okej. Dziadek. Coś brak proporcjonalności w tych wyborach. Chłopciu, a ty myślisz, że masz braciszka czy siostrzyczkę?
Chłopcio. Chłopcio nie ma czasu się za nas zastanowić. Chłopcio nie
W bidecie. Chłopcio, Jezu.
Będziemy mokrzy, chłopcio. Chyba już jesteśmy.
Ja mam podzielone zdanie. Bo mi się na początku wydawało, że to jest dziewczynka, ale potem zmieniałam, że jest chłopczyk i ja nie mogę wybrać jednego, bo będzie przykro temu komuś, kto to będzie.
Ale dobra, idę z pierwszą intuicją, że dziewczynka. Ale to nie znaczy, że wolę dziewczynkę, to tylko znaczy, co mi się wydaje. Wolę oba.
Babcia mówi, babcia wybiera.
Jeszcze
Babcia, teraz wybieramy, wymyślamy, czy nam dziewczynkę z Kamilem, czy chłopczyka.
Tylko trzeba uważać.
Myślisz, że dziewczynkę? Babcia Williamka. No tak, tutaj jedyni <laughs> oponenci. Aga, to teraz wybierz, czy jesteś Team Blue, czy Team Pink, bo my już wszyscy wybraliśmy, o. I jeszcze ty zostałaś.
Jestem team dziewczynka.
Dobra. To poprosimy różową wstążeczkę na laptopa, bo Aga jesteś reprezentowana przez laptopa na krzesełku chłopcia.
Jakie obstawiania są?
Obstawiania są przewaga dziewczynki. Mamy tylko trzy obstawienia, że chłopczyk. I ja, bo ja jestem pół na pół, żeby się nie obraziło dzidzia. Bo pudło zostało zabezpieczone. Porządnie, czekaj, tak.
Nowej Zelandii. Zapewni.
Jak dziadek mówił mamie, że
Kusia zawsze
Ja nie wiem, kto mi to przykleił. To miało być...
Gratuluję, Kamil.
<laughs> Dziękuję.
Ale będziesz miał fajnie. Kurczę, już ci zazdroszczę. Wy, sami chłopaki i jedna laska. W ogóle wam nie podskoczy.
Ale dziewczynka też by się jeszcze przydała.
No to mam nadzieję, że się
No. No.
Antusia!
Czy chłopcia nam daje miejsce? Czy chłopcia nam daje taki pakiet, co ja jeszcze był tak samo.
Ale będziecie się bać.
O, jaki pająk!
Ale to
<laughs>
Koniec z tymi babami. No baby, coraz mniejszą przewagę macie.
Teraz jeszcze potwierdzenie.
Na piśmie.
Tak, bo tu jest tak naprawdę to, co dostaliśmy. No jest.
Chłopczyk.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik przyjemnie Wam się oglądało. Dla mnie na pewno pozostanie świetną pamiątką i będę do niego często wracać. Bardzo chciałam mieć takie gender reveal przy okazji Hubulka, ale tam po prostu no nie wytrzymaliśmy od razu, jak tylko ta koperta była dostępna, to ją otworzyliśmy. I bardzo się cieszę, że tym razem mieliśmy taką możliwość, żeby się osobiście podzielić z rodzinką i naprawdę no, jesteśmy super szczęśliwi, że mamy drugiego chłopczyka. Jakbyśmy mieli dziewczynkę, też byśmy byli super szczęśliwi. Myślę, że naprawdę tak długo jak dzidzia jest zdrowa, to najbardziej się liczy, ale przy okazji oczywiście można sobie zrobić frajdę i <laughs> zafundować takie gender reveal. Także dziękuję Wam bardzo, to tyle na dzisiaj i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!